Nie.
Chciałem uwiecznić jakiegoś pioruna, ale za późno. O, w mordę.
Ale tak, no
Ej, bez jaj, ale to była przesada, naprawdę. Ej, przecież to jest normalnie huragan. O kurde. Patrzcie, co jedzie. Pa, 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 pa. Ej. Patrz. Patrz. O kurde.
Patrz, tu to zobacz.
Patrz. Ja pierdziu na samochód. To masakra. Patrz, co się dzieje. Jak pierdzielło w drzewo. Ej, patrz, że koszem, tam kosz. Ja pierdziu. Odejdź! Ej, cicho. O kurde, ja... Ej, daj mi, weź mi ten.
Nie bój się!
Kurde, pierdolnijmy zaraz coś tutaj. Ej, nie no, takiego czegoś to jeszcze nie widziałem na oczy. Ja o mordę, ej, ty musisz czekać z tym. Jo.
No przecież w tą stronę chyba wiało ze względu na to, że...
Zajebiście. Policja kieruje ruchem? Wycofaj. Patrz, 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 jaka sieczka. Taka akcja. Kowala chata żyje?
No ten stary, tam zero przejazdu.
O, do końca. Ło, kolo, my tu utoniemy. A! Ej. My tu zaraz, kurde, woda nam wleci do środka. Tam jedź! Czemu ty nie tam?
Aha. Takie pourywane. Daj, to jest to do wodę.
Jaki hardcore. To jak nie takie akcje mamy, mówię ci.
Kurde, to.
Ej, czekaj, wodę ci.
Woda się wlewa?
Nie wiem.
Ja tam chyba podniecony bardziej byłem niż kurde, wiesz, wystraszony.
Ej.
No masz, co?
Przejazd.
Chodnikiem. No, gościu, go.
Uważaj na kolca.
Tylko żeby drzewo nas, nie, ja się bałem, że ten, kurde, coś pobije, nie?
O, nie, jest. Weź jedź tam.
Kurde, cały, ja pierdzielę. Patrzcie na to. Patrz, tu idą ten, ej, majeczki. No to drzewko.
O, majeczki tu.
Ja pierdzielę, jaką to siłę musiałem mieć.
Siłę miało okrutną. Widziałeś przez okno wszystko oglądałeś?
Ja na balkon wyszedłem.
No my na balkonie cały czas żeśmy byli.
Jeszcze przed tym, zanim ten grad był, nie? I głowę wystawiłem, wiesz, wodę. No, ten dach tam.
Ty, patrz, patrz. Dachu nie ma.
Dach zerwało to drzewo, to jest kurwa to stare. Cofaj, szopen, kurde, i wracamy.
Czekaj, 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 stój. Nie. Wow. Grudeczki? Hello. Hello.
Wiecie, że 50% ludzi tak nie pod drzewami to po burzy jak się ten?
Idziemy? Jak chcesz.
Właśnie nie wiem.
Twoja sprawa. <laughs> Ja nogi podnoszę. <laughs> Jakoś dziwnie się czuję. To jedziesz tam?
Nie wiem.
Nie no, no tu na pewno nie jest głębiej jak tam.
Uwaga!
Kurwa, jaki zjebany koleś.
Dobra, jest zajebiście.